Remont ostatniego odcinka ulicy Borowickiej dobiega końca. Podobnie jak na przebudowanym już wcześniej fragmencie ulicy, także tutaj powstanie nowa nawierzchnia, chodniki, ścieżka rowerowa, zjazdy do posesji oraz kanalizacja sanitarna i deszczowa. Prace są już na zaawansowanym etapie. Trwa m.in. układanie chodników i zjazdów. Na ścieżce rowerowej brakuje już tylko nawierzchni asfaltowej. Lada dzień wykonawca ma także zacząć montaż nowego oświetlenia ulicznego. Przewidywany termin zakończenia inwestycji to koniec maja. Jej koszt to ponad 3 miliony złotych. W Płocku dbamy o bezpieczeństwo mieszkańców. Przypominamy, że 30 przystanków komunikacji miejskiej jest wyposażonych w system monitoringu i specjalny przycisk alarmowy, pozwalający szybko zareagować na wszelkie zagrożenia.
Pan się położy, dobrze?
Dobrze, spróbuję wstać, ale strasznie, strasznie się źle czuję, nie mogę.
Tu na ławeczce. No nie, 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 tu na ławeczce się pan położy. Na ławeczce, dobra? O tak.
Twoje połączenie zostanie zarejestrowane.
Monitoring Miasta, Straż Miejska w Płocku, mogę pomóc.
Dzień dobry, ja jestem na przystanku na Antonka Gradowskiego. Mam tu osobę przytomną, ale leżącą na ławce, taka na skraju utraty przytomności. Jakby mógł pan wezwać pomoc.
Rozumiem, już przekazuję.
Dziękuję bardzo.
W całym ubiegłym roku i w pierwszych miesiącach 2019 z przycisków alarmowych skorzystano ponad 1500 razy. 40 z tych zgłoszeń dotyczyło zdarzeń mogących mieć bezpośredni wpływ na bezpieczeństwo. Zgłaszający informowali np. o człowieku leżącym na jezdni, osobie, która zasłabła na przystanku, grupie awanturujących się osób czy kolizji samochodów.